Księga Sofoniasza rozdział drugi. Zbierzcie się, zbierzcie, narodzie wstrętny. Zanim wyjdzie dekret i dzień przeminie jak plewy, zanim przyjdzie na was zapalczywość gniewu Pana, zanim przyjdzie na was dzień gniewu Pana. Szukajcie Pana wszyscy pokorni ziemi, którzy wypełniacie Jego prawo. Szukajcie sprawiedliwości, szukajcie pokory, może ukryjecie się w dniu gniewu Pana. Gaza bowiem będzie spustoszona, i aszkelon spustoszony. Aż dot w południe wyrzucą, a Ekron będzie wykorzeniony. Biada mieszkańcom Wybrzeża Morskiego, narodowi Keretytów. Słowo Pana jest przeciwko Wam, Kanaanie, ziemiofilistynów. Wytracę Cię, tak że nie będzie żadnego mieszkańca. Wybrzeże Morskie będzie przeznaczone na schroniska i budki dla pasterzy i na zagrody dla trzód. Wybrzeże też przypadnie reszcie domu Judy i będą na nim wypasać. W domach Aszkelonu będą się kłaść wieczorem, gdyż nawiedzi ich Pan, ich Bóg i odwróci ich niewolę. Słyszałem obelgi Moabu i lżenie synów Ammona, którymi urągali mojemu ludowi i wynosili się na jego granicach. Dlatego, jak żyją, mówi Pan, zastępów Bóg Izraela: Moab stanie się jak Sodoma, a synowie Ammona jak Gomora. Miejscem pokrzywy, dołem soli i pustynią aż na wieki. Resztka mojego ludu złupi ich i pozostali z mego ludu posiądą ich. To ich spotka zapychę, gdyż lżyli i wynosili się nad lud pana zastępów. Pan okaże się dla nich straszny, bo sprawi, że zmarnieją wszyscy bogowie ziemi i wszystkie wyspy, Pogan będą mu oddawać pokłon, każdy ze swego miejsca. Wy też, Etiopczycy, będziecie pobici moim mieczem. Wyciągnie bowiem swoją ręką na północ i wytraci Asyrię. Zamieni w spustoszenie i suchy obszar jak pustynię. I będą się w niej wylegiwać trzody, wszelkie zwierzęta narodów. I pelikan, i bąk w głowicach jej kolumn będą nocować. Ich głos będzie słychać w oknach. Jej filary spustoszą, gdyż zerwą cedrowe obicie. Takie będzie to wesołe miasto które mieszkało bezpiecznie i mówiło w swoim sercu Ja jestem i oprócz mnie nie ma innego. Jakże stało się spustoszeniem, legowiskiem zwierząt każdy, kto będzie przechodził obok niego, zawiśnie i machnie ręką.